Powitać Państwa, łuf, łuf. Z tej strony Pieseł, a to kolejny, raczej już ostatni odcinek z gry Dome Kepper. Tak, odcinek, w którym no wydarzy się końcowa w sumie walka, końcowe w sumie rzeczy. No naprawdę wiele się, ale to wiele się tutaj wydarzy. No zobaczymy, jak to będzie sobie tutaj wyglądać. Dzisiaj poświęcę tyle czasu, ile się da, żeby tą grę dosłownie skończyć. Żebyśmy sobie ją ogarnęli. Tutaj mamy jedno już połączenie. Tutaj mamy drugie połączenie. Gdzieś tutaj jest trzecie. Tam jest trzecie. Trzecie. I tutaj jest czwarte, czyli ostatnie połączenie. A. Parowało sobie. Super. Nie bagnęło czy coś? Dziwne. A nie, nie bagnęło się. Otwiera się. Chyba. Nie, nie jest aktywny jeszcze jeden. Ten gałgan nie. Chyba się nam coś zbagowało. Raczej na pewno. Fajnie. Kocham to, jak się coś baguje. No ale było to przecież tutaj, widzieliście przecież te logi. Można by było wczytać grę. Zobaczymy. Kontynuuj. Jeszcze raz. Coś prawdopodobnie się zbagowało. No, teraz jest. Się pokazało. Fajnie. Dziękuję za pokazanie. Dobra, mamy to ogarnięte już. Końcowe pierdoły. Ale ja bym chciał jeszcze tutaj pokopać parę rzeczy, tylko że idzie fala. Dobra. Musimy wracać na falę. Pyk, pyk. O kurde, niedobrze. Czytałem grę i pojawiły się problemy. Niedobrze. Nie wiem, co tam się dzieje na zewnątrz.
Dobra, w miarę się bronimy. Ogarnięte, ogarnięte. Znowu ty, gałganie. Ludzie. Dobra, trzeba skończyć to jak najszybciej, widzę. Dobra, on jest tutaj odporny. Gałganie, zostaw. Dobra. No niedobrze. Mało życia. Mało życia, bardzo mało życia. Bardzo, bardzo mało życia. Niedobrze. Nie chciałbym tego tak szybko zakończyć. Te ulepszenia. Mamy tego i naprawiamy pełną możliwość. Też mamy parę rzeczy. A, wodę tą tutaj przecież była potrzebna. Do ulepszeń. Szybkość. Spoko to brzmi. Anatomy. Trochę ten cooler. Też fajna sprawa. Raczej tutaj wszystko chyba mamy. Więc to będzie szybciutkie zakończenie. Też ogólnie zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału, aby być na bieżąco. Oczywiście nie musicie lajkować i subskrybować, to jest wasza wolna, dobrowolna wola. Też zarazem to powoduje, czy kanał się będzie szybciej rozwijał, czy wolniej. Dobra, skoro już mamy takie fale, moi drodzy, czas najwyższy mi się zdaje zakończyć grę. Wiem, że ten odcinek jest króciutki, ale spokojnie. Tutaj ogarnę taki myk, że mam odcinek jeszcze jeden zapasowy w razie co. Więc mi się zdaje, że on też się pojawi w międzyczasie, kiedy nie będzie możliwości, jakby to powiedzieć, obejrzenia Dome Keepera i zanim wybierzemy grę, to żeby był jakiś zapas. To będzie gra Warframe, oczywiście bez komentarzy. Będzie wiele się rzeczy działo. Więc no, generalnie takie i takie tam sprawy będą. Dobra, tego, tych nie lubimy. Tych nie lubimy.
Tego nie lubimy. A ich tutaj się nawaliło. Gałganów się tutaj narobiło nam, że łuf, łuf. No. No, tutaj jest ich dużo. Bardzo dużo. Koniec. Koniec, moi drodzy, ich się tutaj bardzo dużo narobiło. Bardzo, bardzo dużo. Ale wytrwaliśmy bardzo długo. Kopuła uratowana, przetrwale fale. 49 fal przetrwaliśmy. Wow. To naprawdę, ale to naprawdę długo. Czas gry 118 minut, ponad godzinę. Przebyty dystans 32,2 km. Zabite potwory, rozbite skały, rozmiar mapy ogromny. Odblokowano nowego zwierzaka. New Rune Monofiker Unlocked. Odstraszać. Odbicie, nowa zdolność bojowa gadżetu. Uruchamia aktywną zdolność bojową, która przez krótki czas odbija nadlatujące pociski. Odstraszając potwora, aktywuj go, by rozpylić substancję poza kupem, co opóźni kolejną falę potworów. Odstraszać sobie wezmę. Tak na przyszłość, że jakbym grał sobie normalnie. No i co? To prawda, to nie jest długi odcinek, moi drodzy. Nie jest długi odcinek. Ale nic na to nie poradzę ze względu na po prostu nie większe możliwości. O, tak to nazwę. Ale chcę wam, moi drodzy, podziękować za to, że byliście, za to, że oglądaliście, za to, że mogę dzięki wam się rozwijać. Na spokojnie sobie to ogarniemy i zrobimy. Także więc, moi drodzy, dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was do lajkowania, subskrybowania. Pamiętajcie i trzymajcie się tam ciepło. Pa, pa!